Pióra Sheaffera zawsze są gustownie zapakowane, twarde opakowanie ochronne, zabezpieczające pióro w trakcie transportu, jak i w codziennym użytkowaniu. Oto Sheaffer Intensity, model czerń z chromem. Bardzo minimalistyczny wzór, praktycznie pozbawiony ozdobień, jedynie na szerokim pierścieniu skówki nazwa firmy Sheaffer oraz na klipsie tradycyjna white dot, czyli kropka potwierdzająca jakość pióra. Skówka na gwint, więc trzyma się bezpiecznie. Zarówno sekcja, jak i stalówka są w srebrnym kolorze, więc pięknie się komponują z głęboką czernią korpusu i skówki. Na stalówce jedynie nazwa firmy Sheaffer i określenie grubości linii, czyli F. Pióro rozkręca się w bardzo prosty sposób, jak każde zresztą sheafferowskie pióro, i zaopatrzone jest w tłoczek pozwalający używać atramentów nie tylko sheafferowskich. Poprzez pokręcanie tradycyjnie tłoczek zjeżdża w dół. Tutaj naboje, które można używać zamiennie. W nabojach widać małą, mały otwór z kuleczką, która zostaje przebita przez wystającą ze skówki specjalną końcówkę, na którą zakłada się zarówno konwerter, czyli tłoczek, jak i nabój. Wymaga to niewielkiego użycia siły, także każdy jest w stanie założyć nabój, trzyma on się bezpiecznie i nie spadnie. Teraz wystarczy tylko założyć z powrotem korpus i pióro gotowe do pisania. Kolorystycznie w trakcie pisania stalówka wydaje się stanowić jedność z sekcją. Pisze gładko, cieniutko, jest typowa F szerokość linii Sheaffera, a więc dla tych, którzy lubią cienką linię, idealne rozwiązanie. Nie ma żadnych problemów z przepływem atramentu, także można próbować odwrotną stroną stalówki, ale tutaj nie sprawdza się to zbyt dobrze, jakby przepływ atramentu jest za słaby. Sheafferowska linia Intensity to, jak widać, różne odmiany kolorystyczne, dodatkowo także długopisy. Porównanie z innymi modelami Intensity na dole, powyżej trzysetka oraz Prelude. Wagowo sprawdzimy teraz wszystkie trzy pióra. Intensity trzydzieści pięć gramów, Prelude trzydzieści jeden, a więc lekko mniej. Trzysetka, aż czterdzieści pięć gramów, a więc to najcięższe pióro w tym zestawie. Długość prawie czternaście centymetrów zamkniętego pióra, otwarte dwanaście i dwa milimetry. Sheaffer Intensity to ciekawe, nieprzeładowane ozdobami pióro do codziennego użytku.